Witamy w czwartym odcinku Turbo Kozaka. Dzisiejszym uczestnikiem będzie Norbert Kosik z Zakolaki dwa.
Turbo Kozak!
Pierwsza konkurencja to będzie trzy strzały po dziesięć punktów z połowy. Prosto w brameczkę.
Najprostsza rzecz na świecie. Najprostsza rzecz na świecie.
Jednak nie taka prosta, nie taka prosta, jak się wydaje.
Ale to jest stres związany z pierwszym uderzeniem. Teraz będzie lepiej.
Na spokojnie.
Na spokojnie. To był stres związany z drugim uderzeniem.
Do trzech razy sztuka teraz, Norbi.
Teraz będzie lepiej. Najprostsza rzecz na świecie. Długa piłka.
Czas na rehabilitację. Poprzeczki. Trzy strzały po dziesięć punktów.
No pójdę chyba na rehabilitację. Po, po tym turbokozaku. A możemy powtórzyć?
Nie.
Możemy cały, cały odcinek możemy powtórzyć? Dobra, już mogę?
E, tak, proszę.
Powtórzysz sobie na YouTubie. Dyszka.
Pierwsze punkty!
Jeszcze sto dwadzieścia i będzie szansa na pierwsze miejsce.
Musiałem z rożnego wszystko skręcić. A to się nie stanie raczej.
Drugie podejście.
Sobie mówiłem, że trafi, bo ustawiłem. Teraz nie trafi, zobaczycie.
Trafia! I to jak?
Łamałem, nie mówiłem.
dwadzieścia punktów? Ostatnia próba.
Kurczę! O, co teraz? Rożny.
Rożne trzy razy po piętnaście punktów. Nie kręć, że strzelisz!
Można?
Już?
Jo. Linia, linia!
Jak linia?
Jest dobrze.
W każdej drużynie musi być jakiś kanciarz. Ale zero punktów. Ustaw na linii, będzie łatwiej.
Na tej? Tu?
Nie będę powtarzał, panie kolego. Teraz się uda, mówię ci.
I chuja.
Zero.
Dobra, ja pierdolę, powtarzam odcinek za tydzień.
Teraz najmocniejsza konkurencja zawodnika sam na sam. Trzy razy po dziesięć punktów. Ja wszystkie mam smoczne, wybrałem jakąkolwiek.
Prognoza? Trzy, trzy udane akcje. Nie.
Zamar zamarkuj. Za zamarkuj, oddaj na długi.
Nie ma, nie ma innej opcji.
dziesięć.
Tu nie ma innej opcji, tu muszą być trzy.
O.
Leci.
Mogłem strzelić, ale chciałem go położyć.
<laughs> Położyłeś prawie.
Jak do mnie wychodzi przed pole, no to...
To było specjalnie, żebym teraz nie...
Wcinka.
Nie zrobił nic. <laughs> Myślałem, że ręki nie trafi.
Aj! A dałbym dziesięć punktów za to, ale niestety. Po tej konkurencji dziesięć punktów.
Nie no, ja powtórzę za tydzień po prostu.
Karny.
Co nie?
A jeszcze raz? Nie, karny.
Następna konkurencja karny w ciemno.
A, czym?
O, bliżej w sumie podejdziemy. Dostan zostanie, jakby się nie doszedł. Sobie tak. Chodź bliżej.
No tam coś tam widać.
Co?
Jak się przyjrzysz.
Czyli masz źle coś tam, zaciągnięte chyba.
Znaczy nie mówię, że zajebiście jest, ale jak się przyjrzysz, to od rysy widzę bramki na przykład. Siebie nie widzę, ale bramkę widzę.
Jak wszystko widzimy, to strzelamy. Golazo.
Brawo, Norbert. Ważne punkty.
Chuj, ważne. Co teraz?
Do...
Teraz do celu, z rzutu rożnego na koło środkowe trzy razy po piętnaście punktów.
Można?
Wejdzie. Dwa. Jest.
piętnaście punktów.
No, mniej więcej tak.
piętnaście? Nie, czy więcej?
No pie... piętnaście! piętnaście!
Na samej linii!
A ja miałem na samym serdeczku.
Jak to mówię, jak się nie może, to prowadzący pomoże.
O. O. Kręci? Skręci. Wejdzie. Jest! <laughs>
Mamy to! trzydzieści punktów po tej konkurencji. I czas na ostatnią, żonglerka nad głową. Czy będzie maksimum, czy będzie dwadzieścia powtórzeń nad głową?
Mogę?
Tak, proszę.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Nie, kurwa!
Zapraszamy cię, Norbert.
Pierdalej. Ja pierdolę. Jaki werdykt, panie sędzio? Tragedia czy nie?
W dzisiejszym odcinku Norbi zdobył osiemdziesiąt cztery punkty. Komentarz.
To, to mniej od Jasia.
Możliwe, że to będzie jedna z niższych lokat.
Mniej, mniej od Jasia, to jest tragedia.
Niestety, dzisiejszy odcinek
Powtórzę za tydzień.